Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym wlekłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Siostry, bracia, najpierw zadanie dla tych, którzy pamiętali o tym, by przynieść dzisiaj do kościoła Biblię i mają ją ze sobą. W tym pierwszym zadaniu chodzi o całość Biblii, czyli Stary i Nowy Testament. Jeśli ktoś ma Stary i Nowy Testament przy sobie, to proszę teraz, jeśli trzeba, założyć okulary. Ja akurat zdejmuję, bo do czytania zdejmuję. I proszę otworzyć Biblię możliwie precyzyjnie na środku. Jeśli mamy Księgę Przysłów albo Księgę Koheleta, to jesteśmy za daleko, cofnijmy się. Jeśli mamy Księgi Machabejskie albo Księgę Hioba, to do przodu. Księga Psalmów. Kiedy mamy już Księgę Psalmów, to zobaczmy, że są one ponumerowane od pierwszego do sto pięćdziesiątego i znajdźmy Psalm sto dziewiętnasty. W tym momencie w kościele powinien być szum przewracanych kartek. Psalm sto dziewiętnasty. To jest najdłuższy psalm spośród wszystkich psalmów. Jeśli mamy już ten psalm znaleziony, to znajdźmy. Tu przydadzą się bystre oczy, bo każdy werset oznaczony też jest odpowiednim numerem, drobniutkim. sto piąty werset. sto piąty werset. Środek Pisma Świętego, Księga Psalmów, sto dziewiętnasty psalm, werset sto piąty. Co tam czytamy? Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Mamy zapewne różne tłumaczenia Pisma Świętego, ale teraz ci, którzy mają Biblię Tysiąclecia, taki najbardziej popularny przykład Pisma Świętego, mogą ten werset przeczytać razem ze mną, a my będziemy go powtarzać. Przeczytamy jedną część najpierw, potem drugą. Uwaga. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Dziękuję. Możemy zamknąć w tym momencie Pismo Święte.
Gdyby teraz ktoś z Was wszedł na tę ambonę, by zobaczyć, w którym miejscu otworzona jest Biblia, włożona na pulpicie na ambonie od kilku miesięcy, to zobaczyłby, że właśnie na psalmie sto dziewiętnastym, na sto piątym wersecie. Dlaczego? Dlaczego prosiłem nas w tę niedzielę biblijną o to, żebyśmy otworzyli ten właśnie fragment? Dlaczego przed miesiącami otworzyłem Biblię na ambonie na tym właśnie wersecie? Otóż jest to bardzo ważny werset, który pokazuje taki bardzo praktyczny wymiar Pisma Świętego. Bo Słowo Boże to nie jest taki tekst, który ma nas zachwycać, dawać jakieś wrażenia estetyczne. To też nie jest wyróżnik, znaczy jest, ale to nie tylko o to chodzi, wyróżnik naszej wiary. Chrześcijanie mają Pismo Święte, a muzułmanie będą mieli w domu Koran. Tu chodzi o coś więcej. Chodzi o to, że Pismo Święte służy nam przede wszystkim do życia, do godnego przeżycia swojego życia i do osiągnięcia zbawienia. I Pismo Święte daje nam bardzo praktyczną instrukcję, jak to zrobić. Lampa i światło jest tego obrazem. Lampa i światło oświeca drogę naszego życia. Wiemy, jak iść. Wiemy, gdzie ta droga prowadzi. Wiemy, gdzie droga, wiemy, gdzie pobocze. To Słowo Boże nam przynosi. Informacje, instrukcje. I to wyczytaliśmy w tym fragmencie, ale to nie jest wszystko. Instrukcja jest dobra, potrzebna. Biada by było, gdybyśmy tej instrukcji nie mieli, ale potrzeba nam jeszcze czegoś więcej. I to coś więcej także zawdzięczamy Biblii właśnie, Słowu Bożemu. Gdy spojrzymy w dzisiejsze czytania na jego początek, na początek Ewangelii, to usłyszymy takie słowa. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Ten werset nawiązuje do tego doświadczenia, tego wydarzenia, które nazywamy uczniowie idący do Emaus. Jest to bardzo częsty motyw religijnych obrazów. Jakiś krajobraz, mostek, drzewa i dwóch uczniów idzie z Jerozolimy do Emaus. Przyłącza się do nich Jezus.
I tłumaczy im Pisma. I kluczowa dla nas w tym wydarzeniu jest puenta, refleksja uczniów po tym wydarzeniu. Czytamy w Ewangelii tak. Mówili ci dwaj uczniowie nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze, chodzi o Jezusa, i Pisma nam wyjaśniał, wyjaśniał? Czy serce nie pałało w nas? To jest drugi wymiar praktyczności Pisma Świętego. Nie tylko czegoś się dowiadujemy, nie tylko informacja, nie tylko pewna wiedza, nie instrukcja sucha, ale zaczyna płonąć nasze serce. Jesteśmy porwani, jesteśmy niesieni, zapalamy się do czegoś, wstępują w nas nowe siły. I to wszystko jest przez Słowo Boże, a dokładnie przez samego Jezusa, bo gdy czytamy Słowo Boże, to jakby ten Jezus był przy nas i zapalał nas swoim ogniem. Dawał swoje światło, oświecał nam drogę, ale jednocześnie zapalał nasz entuzjazm. Zbierzmy to razem. Mamy działanie na intelekt, mamy też działanie na emocje. I potrzeba nam teraz naszej woli. Potrzeba jeszcze naszego tak, naszego pójścia za tym słowem, bo nie wystarczy jeszcze sam fakt, że mamy drogę, że ona jest oświetlona. Nie wystarczy nawet to, że jesteśmy jakoś wewnętrznie zachęceni. Trzeba jednak konkretnie zrobić ten pierwszy krok, drugi i następny. Trzeba zacząć iść tą drogą. A to jest efekt działania naszej woli. Wiemy, chcemy, ale podejmujemy decyzję. Idziemy. I ta decyzja, to jest ważne, zawsze będzie należała do nas. Nikt za nas tego nie zrobi. Ani mama, ani tata, ani proboszcz, ani nawet sam Pan Bóg za nas tego nie zrobi. My musimy sami, sami podjąć tę decyzję. Ale jeśli mamy w sobie światło, mamy tą lampę, która oświeca naszą drogę, to będzie nam łatwiej podjąć tę decyzję. Jeśli będziemy wewnętrznie przekonani, zapaleni, łatwiej będzie nam podjąć tę decyzję. Ale ostatecznie my musimy ją podjąć. Dlaczego Maryja wypowiedziała swoje fiat? Niech mi się tak stanie.
Bo miała Pismo Święte, bo miała Słowo Boże, bo miała Bożą obecność. Ona widziała, rozumiała, miała objawienie. Wiedziała, jaka jest jej droga. I Bóg zapalił jej serce. I odwrotnie, dlaczego wielu ludzi nie żyje wiarą? Nie mówi Panu Bogu tak, nie poddaje swojego życia Bożej woli? Bo nie mają światła. Bo ich ścieżka życia nie jest oświetlona Bożym światłem. Bo nie są zapaleni. Ich serce jest zimne, bo Bóg jest daleko. Czy raczej oni są daleko od Boga. I wtedy trudno im podjąć decyzję, bo niby w imię czego taką decyzję mieliby podjąć. I powiem teraz coś bardzo ważnego. Jest ktoś, komu bardzo zależy na tym, by pozbawić ludzi Bożego światła i Bożego ognia, który będzie działał i robił wszystko, żebyśmy nie poznali Boga, żebyśmy się do Boga nie zbliżyli, żebyśmy Bogu nie uwierzyli. I tym kimś będzie diabeł szatan. Słowo szatan, to jest hebrajskie słowo, oznacza wprost przeciwnika. I rzeczywiście ten upadły anioł jest przeciwnikiem rodzaju ludzkiego. Jego zadanie to kraść, zabijać i niszczyć. I trzeba przyznać, że szatan odnosi sukcesy. Kradnie coś, co jest fundamentem, filarem, zwieńczeniem jednocześnie chrześcijańskiego życia. Kradnie Biblię. I ze smutkiem muszę stwierdzić, że odnosi sukcesy. Bo zobaczcie, jak to się stało, że ta książka, która jest najbardziej rozpowszechnioną książką na całym świecie, jednocześnie jest tak nieznana. Jest w telewizji Teleturniej jeden z dziesięciu. Czasami można być zdumionym, jak ludzie wiele wiedzą w rozmaitych dziedzinach. I równie bardzo być zdumionym, jak wykładają się często na bardzo prostych pytaniach z Pisma Świętego. Jedno z pytań. Jaki pokarm w Ewangeliach Jezus rozmnoży? Odpowiedź. Proso. Ręce czasami opadają. I trudno to wytłumaczyć inaczej niż jakimś wręcz demonicznym wpływem, który sprawia, że jesteśmy takimi ignorantami, jeśli chodzi o Pismo Święte. Że to Słowo Boże nie dociera do nas, a kiedy dociera, to, to szatan próbuje na wszelkie sposoby jak najszybciej wytrząsnąć to Boże Słowo z naszego umysłu.
Szatan kradnie nam Biblię. Ale dzieje się to, to szatańskie, diabelskie działanie bardzo dyskretnie. Tu nie ma niczego, co byśmy znali z różnych opowiadań o działaniu złego ducha w człowieku, o egzorcyzmach. Nikt się nie rzuca na ziemię, nie ma żadnych drgawek, nie pieni się, nie wypowiada bluźnierstw. Bardzo dyskretnie człowiek tylko jest odcinany od Bożego Słowa. Odcinany od źródła życia. Szatan przełknie wszystko. On przełknie to, że człowiek idzie do kościoła. Przełknie to, że się modli, że na pielgrzymki jeździ, że do spowiedzi chodzi. Przełknie wszystko. Przełknie nawet to, że ten człowiek kupi Pismo Święte. Byle jej nie otworzył. Byle jej nie zaczął czytać. Byle się przy nim nie zatrzymał, nie zastanowił, nie poddał tego słowa refleksji. Zadziwiające jest, jak on potrafi wytrząsnąć to słowo, które przed chwilą padło w Kościele. Jak szybko zapominamy to, co jest czytane w Kościele. Możemy zrobić mały test. Przypomnijmy sobie, o czym była Ewangelia, którą przed chwilą słyszeliśmy. Niektórzy zapewne pamiętają, ale ci, którzy w tym momencie nie potrafią sobie przypomnieć, niech mają dowód na prawdziwość słów, które wypowiedziałem wcześniej. Jak łatwo tracimy to słowo. Zadziwiająco łatwo. Ale nie chcę rozwijać tego wątku. Wolę głosić Boga, niż poświęcać czas diabłu. Nawet przestrzegając przed jego działaniem. Siostry i bracia, Jezus powiedział: Duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. Słowa, które wypowiedziałem do was, są duchem i życiem. Słowa, które wypowiedziałem do was, są duchem i są życiem. Kto odsuwa od siebie Boże Słowo, kto pozwala sobie ukraść to Boże Słowo, ukraść Biblię, ten odcina się od ducha i odcina się od życia. Czy może prawdziwie żyć ten, kto odcina się od życia? Wielu z nas przyniosło Biblię.
Chciałem, żebyście teraz wzięli ją do ręki i podnieśli ją wysoko. Wysoko, jak tylko możemy wysoko. Piękny widok. I chciałem, żebyśmy coś wyznali, trzymając dalej wysoko w górze to, tę Biblię, tę księgę. Będę powiedział głośno, słowa powtarzajmy je. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Opuść ręce. Naprawdę Słowo Boże daje Ci życie. Bez Słowa Bożego nie ma życia. Bożego życia w nas. I jeszcze jedno. Bracia i siostry, wstydziłbyś się pocałować swoją matkę? Tę, która cię urodziła? Zapewne nie. To jeśli się nie wstydzisz, to otwórz teraz swoje Pismo Święte i pocałuj. Bo Słowo Boże daje życie, jak matka. To jest twoja matka. Nie wstydź się tego. Dlatego też ksiądz, czytając Ewangelię, gdy kończy, całuje to Słowo. Słowo, które daje życie. Szatan przełknie wiele. Nawet tę niedzielę biblijną przełknie. Byle już do tego nie wracać, byle tą paskudną księgę zanieść do domu, odłożyć i do niej nie wracać. I teraz wiele, bracia i siostry, od Ciebie zależy. W sumie wszystko. Twoja decyzja, co teraz Ty z tym wszystkim zrobisz. Decyzja na większą obecność Bożego Słowa w Twoim życiu. Biblia to Twój największy skarb. Nie pozwól się okraść z największego swego bogactwa, z Bożego Słowa. Amen.